M oraz K w tym zadaniu to są tak zwane parametry, czyli liczby, czyli literki, które zastępują nam konkretne liczby rzeczywiste. X oraz Y to są niewiadome w tych równaniach, ale w poleceniu, no tak akurat się stało, że podano nam, ile wynosi x, ile wynosi y. Więc te dwie liczby na początek należy wstawić tutaj w miejsce x trójkę, w miejsce y dwójkę. No i zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Otrzymamy 3m, dodać 2k, to się równa 5. Natomiast w drugim równaniu, jak wymnożymy nawias przez 3, to otrzymamy 3k odjąć 3, odjąć 4m, tak, już jestem tutaj w tym miejscu, żeby nie było wątpliwości, odjąć 4m, to się równa minus 1. No dobra, no to okazuje się, że te parametry m i k teraz są niewiadomymi. Bo to trzeba policzyć. To trzeba policzyć, zresztą tu podano, tak, że dla jakiej wartości parametrów m i k otrzymalibyśmy takie rozwiązania. No więc właśnie to m i k stało się niewiadomą. I teraz tak, pierwsze równanie przepiszemy, ono wygląda w porządku, natomiast drugie równanie trzeba posprzątać. I zróbmy te porządki w ten sposób, że minus 4m zapiszemy z przodu, 3k zapiszemy tutaj i minus trójkę przeniesiemy na prawą stronę, więc minus 1 dodać 3 to jest plus 2. No dobra, więc to już wygląda bardzo fajnie. Teraz będziemy szukali metody rozwiązania takiego układu równań. Zaproponuję, żebyśmy skorzystali tutaj z metody przeciwnych współczynników. Albo moglibyśmy tą metodę przeciwnych współczynników troszeczkę poszerzyć o takie pojęcie, zaraz zobaczysz. Ja sobie tutaj pomnożę na początek pierwsze równanie przez 3, drugie równanie przez 2, bo dzięki temu mnożeniu otrzymam identyczne współczynniki przy niewiadomej k. Na tym mi tutaj zależało. Mógłbym też postarać się o to, żeby identyczne współczynniki otrzymać przy niewiadomej m, ale już tak się umówmy, że tak będzie z niewiadomą k. Więc tak, w pierwszym równaniu zostanie 9m dodać 6k to się równa 15, natomiast w drugim równaniu otrzymamy minus 8m dodać 6k to się równa 4. I teraz zwróć uwagę, że w metodzie przeciwnych współczynników zawsze dodawaliśmy równania, prawda? Ale równania też można odejmować. No więc tutaj mamy taką sytuację. Jeżeli odejmiemy od pierwszego równania drugie równanie, to zwróć uwagę, że 6k zredukuje się do zera.
Jeśli od tego wyrazu natomiast odejmę ten wyraz, to otrzymam 17m. 17m to się równa 15 odjąć 4, to jest 11. I teraz do tego równanka dopiszę jakiekolwiek równanie, które pojawiło się do tej pory w układzie równań z niewiadomymi m i k. Przykładowo niech to będzie, no powiedzmy to równanie. Wygląda na dosyć proste. Zapiszę 3m dodać 2k to się równa 5. Wracam do pierwszego równania, dzielę to równanie obustronnie przez 17. Otrzymam m równa się 11 siedemnastych i teraz ten ułamek podstawię do drugiego równania. M już będę przepisywał do końca, aż nie doliczę k. Więc tak, w drugim równaniu otrzymam 33 siedemnaste, dodać 2k to się równa 5 i tą piątkę może zamieniłbym też na ułamek z mianownikiem równym 17. Będzie mi się łatwiej wtedy liczyło. 5 razy 17 to jest 85. Dobra. To może sobie już tutaj przepiszę, że jest m równe 11 siedemnastych. Natomiast tu mam 2k równa się. I teraz tak. Ten ułamek przeniosę na prawą stronę, czyli muszę odjąć od 85 siedemnastych 33 siedemnaste i to są 52 siedemnaste. Dobra. I tutaj to drugie równanie będziemy za chwilkę dzielili przez 2. Więc z pierwszego równania zostaje 11 siedemnastych, a w drugim równaniu jak podzielimy przez 2, to znaczy, że 52 dzielę przez 2 to jest 20, całe 26. 26 siedemnastych. No i dobra. Wyszło. To mieliśmy policzyć. Tak, złapię sobie w klamerkę. I to jest odpowiedź nasza. Dla jakich parametrów m i k? Tyle musi wynosić m, a tyle musi wynosić k, żeby ten układ równań rozwiązywały liczby x równa się 3, y równa się 2.